Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam coś dla fanów gier retro w nowoczesnym wydaniu, mianowicie jest to aplikacja na Androida, która zawiera kompilację różnych retro gier, no właśnie w takim nowszym stylu. Jest ona podzielona na tak jakby czasowo po prostu, jak te gry zostały wydane, na jaką platformę. Więc zaczyna się oczywiście od Ponga, o dziwo, jedna z najstarszych gier w ogóle, jeżeli chodzi o rozgrywkę elektroniczną. Bardzo przyjemna w rozgrywce, oczywiście wiadomo, że genialna w swojej prostocie. Posiada wariant jedno- i dwuosobowy. Troszeczkę nie domaga niestety używanie palca, ponieważ dość opornie reaguje ta paletka. Natomiast całkiem przyjemne trzy poziomy trudności, więc uważam, że jest ok. Dalej mamy klasycznego węża. Tutaj jak najbardziej operowanie palcami, góra, dół, lewo, prawo, jak najbardziej jest to genialne w swojej prostocie, jest to genialne sterowanie. Można sobie tym paluchem po prostu kreślić i wiadomo, gdzie ten wąż się uda. Można, cały ekran jest po prostu kontrolerem, wtedy możesz gdzie chcesz sobie tam kreślić po prostu tym palcem po całym ekranie. Następnie jest Breakout. Tutaj też nieco ta paletka za wolno się obraca, moim zdaniem za wolno się przemieszcza, natomiast jest to dalej do ogarnięcia, więc całkiem ok. Następnie jest to Space Invaders. Tutaj niestety twórcy stwierdzili, że fajnie by było zaimplementować sobie przyciski i od tej pory po prostu masz takie malutkie przyciski, które sobie musisz klikać, tylko uważaj, żebyś po prostu nie trafił ten obok. Bo zamiast pójść w prawo, to po prostu strzelisz albo coś innego jeszcze zrobisz, więc takie te przyciski, takie tycie, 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 takie malutkie są te przyciski. I są na samym dole ekranu, więc niestety to już nie są te proporcje, nie wiem, tak jak na Game Boyu, że było wielkie urządzenie i miałeś po prostu tam ten malutki ekranik i tak nie sporo miejsca, żeby sobie to trzymać, a tak po prostu jest ogromny wyświetlacz, który sobie po prostu zasłonisz połowę, zasłonisz sobie palcami i w zasadzie kiepsko było to operować, kiepsko było tym operować, a tym bardziej jak jest na samym wyświetlaczu gra, to masz dosłownie takie malutkie po prostu na samym dole takie przyciski, musisz, nie wiem jak to trzymać, te kciuki powyginać.
No nie jest najlepsze. Tak samo jak w Asteroids, gdzie zrobię dokładnie to samo. Wielki ekran, ma przyciski na samym dole, więc bardzo trudno jest tym operować, chyba że po prostu dosłownie jednym palcem sobie po prostu naciskasz lewo, prawo i strzał, a w drugiej ręce to po prostu trzymasz, tylko że niestety czasami trzeba się przemieszczać i strzelać jednocześnie i to bardzo źle wypada. Z Tetrisem jest jeszcze inaczej, jeszcze śmieszniej, bo tam o tyle jest to w miarę intuicyjne, gdzie lewo, prawo sobie obracasz, w dół przyspieszasz, w górę obracasz. Natomiast on czasami się zdarzy, że nie reaguje tak jak trzeba. Jak pod złym kątem po prostu zrobisz ten ruch na przykład w prawo czy w lewo, to on ci tego klocka zrzuci i już masz problem, już masz tak naprawdę <laughs> życie utrudnione z tego powodu. No i na samym końcu jest oczywiście Saper, gra, którą bardzo lubię i bardzo nie umiem w nią grać. Natomiast spędziłem sporo czasu grając w Sapera w dawnych latach, kiedy <laughs> nic lepszego nie było, najpierw na informatyce, to się w Sapera grywało. Nie ma tutaj flag, możesz tylko odkrywać kolejne po prostu płytki. No, tutaj nie ma się za bardzo co, że tak powiem, <laughs> rozpisywać, opowiadać. No, Saper jest jaki jest, ma kilka poziomów trudności, natomiast wszystkie mają taki sam rozstawienie ekranu, taką samą szerokość i wysokość po prostu, takie samo to pole jest, natomiast po prostu jest więcej min na nim i na to po prostu polega większa trudność. Więc wyszło to jak wyszło, ogólnie rzecz biorąc. Plus za bardzo ładną oprawę. Oprawa jest przyjemna, właśnie taka nowoczesna interpretacja, wariacja na temat właśnie gier retro. Jeżeli chodzi o animację, też całkiem przyjemna, natomiast sterowanie niestety jest bardzo średnie, jeżeli już. I na tyle mogę polecić, że po prostu są wszystkie rzeczy w jednym miejscu. Nie trzeba sobie pobierać osobno, nie wiem, Ponga, węża, Breakouta, tylko masz wszystko po prostu w jednej pięknej, fajnej aplikacji. Wszystko pod ręką. Natomiast są aplikacje, które zrobiły to lepiej. Więc tutaj bardziej bym się po prostu skłaniał, że jeżeli podoba wam się taka stylistyka, to możecie uderzać w to właśnie, w to miejsce. Natomiast tak ogólnie to wypadło właśnie, mówię, mieszanie.
Dobrze wyszedł wąż, dobrze wyszedł tutaj saper. Pong też całkiem ok, natomiast reszta takie sobie to wyszło, szczerze mówiąc. Więc jeżeli macie ochotę, po prostu sobie możecie spróbować, natomiast nie polecam jakoś specjalnie. Są lepsze tego typu aplikacje, więc to by było wszystko. Dzięki. Cześć.